Dzień dobry, jesteśmy na targach MSPO 2021. Na stoisku Wisportu jest z nami Piotr.
Cześć.
Piotrze, gdybyś zechciał naszych widzów oprowadzić po stoisku swoim, pokazać, co Wisport przygotował z nowości na ten rok, co przygotował do poszczególnych rodzajów sił zbrojnych.
Witam raz jeszcze. Prezentujemy na targach na MSPO głównie właśnie, tak jak wspomniał Paweł, plecaki dedykowane dla różnych rodzajów wojsk oraz naszą standardową kolekcję, drobne nowości, ale to po kolei. Pierwszym modelem, który wisi, jest to akurat plecak na wyrzutnie Grom, Piorun, dedykowany dla użytkowników tego sprzętu. Kolejnym modelem również coś również z nowości, jednak bardzo specjalistycznym, jest to plecak dla JTAC-ów na radiostację Harris. Są to w zasadzie dwa plecaki w jednym, plecak z komorą na radio, plecak na rzeczy osobiste. Nowość też bardzo specjalistyczna. Kolejnym produktem jest Raccoon 85 w kamuflażu mapa. Jest to kolejny produkt jakby z materiału robionego w mapie. Wspólnie razem z firmą Maskpol działamy w tym temacie. Kolejne produkty jak chyba Zipper Foxy pojawią się lada moment. Kolejnymi rzeczami są futerały na broń, długie, krótkie, noszak Falcon. Znowu kolejny plecak specjalistyczny, jest to plecak na granatnik. Też nasze służby już używają tych plecaczków. Jest to mały, zgrabny plecak w środku z miejscem na amunicję od razu, z panelem udowym na amunicję również. Dalej mamy nasze już znane plecaki 40, 50, Silver Fox, Zipper Fox, Whistler, Raccoon 45, Crossfire i Crafter. Na następnym regale właśnie mamy kilka nowości w tym roku. Pierwszą z nich są małe retraktory na lince stalowej. Będą w dwóch wersjach z dwoma karabinczykami różnymi. Mała rzecz przydatna, żeby nie zgubić swojego fajnego ekwipunku typu noża, latarki. I nowość, która jest w zasadzie robiona przez Wisport, która wejdzie do naszej oferty, ale w zupełnie nowej linii Warhawk. Są to rzeczy do codziennego użytku, do miasta, Trochę mniej zmilitaryzowane. Do tych produktów również zostały użyte nowe materiały, którym jest mieszanka kordury i bawełny. Produkty w środku bardzo fajne, dopieszczone, jaskrawe wnętrze po to, żeby łatwo znaleźć to, co mamy tam wrzuconego do środka. I na ostatnim regale, tutaj od zewnątrz, seria, cała linia naszych plecaków małych, miejskich, małe Zipper Foxy, Sparrowy, również Sparrow 30 w mapie, plecak stworzony dla policji, który również funkcjonariusze u nas w kraju używają. No i małe plecaczki typu właśnie Chicago, Nowy Jork, Ranger. Dziękuję za uwagę. Bardzo miło było Was gościć na naszym stoisku na MSPO.